Jadę z nim. <laughs> Jedziemy na misję, pato. A ja od razu wyjmuję tego. Granatnik.
A ja lance.
A z lancu biegniemy? O, dobra, <laughs> dobra. Ale ekipa niszczycieli. O, typ jest z przodu. Przejedź go, przejedź go! Zabiłem. Trafiony, <laughs> zatopiony. Gdzieś ty. Dobra. Ale cinema totalna. Kurna, jak naokoło. Nikt nas nie widział? To się rzadko zdarza. Ty na plecy, patrz, Tiger, Tiger!
Widzę, widzę, widzę.
Wysiadam, wysiadam. Naprzód, Marcin!
Mówcie pacierz!
Gość. Dobra, zabiłeś mnie, ale jest git. <laughs> Tak jest! Wysadzony. I a przyjęte. Tiger w szoku.